O, tutaj ktoś normalnie w bloku ma kury pod swoim tutaj takim dobudowanym tarasikiem. Kury normalnie. Witamy po tygodniowej przerwie.
Patrzcie, kto wrócił do żywych.
Ach, dosłownie po tygodniowym, nie wiem, jak to nazwać, to byłem tydzień chory. Jeszcze jestem trochę, ale tak mnie porządnie wymęczyło. Co to było? Chyba w końcu zapalenie krtani, zapalenie tchawicy.
No, wzywaliśmy lekarza.
Miałem okazję przetestować ubezpieczenie. Całkiem w porządku. Znaczy no bardzo w porządku. Bo mamy ubezpieczenie z... Kurczę, słabo mnie widać. Mamy ubezpieczenie z dołożone do karty kredytowej Diners Club. Tam jest ubezpieczenie z Allianz, więc tą kartę traktuję praktycznie tylko jako ubezpieczenie, ponieważ do niczego więcej się za bardzo nie nadaje ta karta, więc po prostu jest <laughs> Diners Club ubezpieczenie i tyle w sumie. Jak tu przyjechaliśmy we wtorek tydzień temu, dzisiaj jest już środa, tak?
Mhm. We wtorek z samego rana, czy około 11 chyba trafiliśmy.
To już mnie jakoś zaczęło brać. W środę już miałem mocną gorączkę i tak jeszcze myślałem, że w czwartek może jeszcze przejdzie. W piątek nie przeszło, cały czas mnie mocno trzymało. Jak się potem okazało potwierdzone, tak mi się wydawało, że właśnie ze 38-39 stopni. I potem jak właśnie wieczorem pani lekarka przyszła wezwałem właśnie po prostu wizytę doktora. I całkiem szybko to poszło, bo zazwyczaj to długo trwało. A teraz zadzwoniłem, że chciałbym właśnie umówić wizytę, najlepiej w domu.
Pani powiedziała, że w ciągu 2 godzin się odezwie, a tu już nie wiem, po pół godzinie dzwonią już do mnie, tylko że no właśnie, to jest trochę minus dla... Ale to tak z każdym ubezpieczeniem było, bo odzwaniają na przykład do jakiegoś lokalnego agenta po angielsku lub po jakimś lokalnym języku, pewnie jeszcze po rosyjsku dałoby się dogadać. Więc trzeba niestety znać angielski. I po angielsku już tej pani chyba z lokalnego jakiegoś ośrodka zdrowia zadzwoniła do mnie z kliniki, żebym potwierdził adres i że lekarz przyjdzie w ciągu 40 minut. I mniej więcej równo 40 minut przyjechała pani, bardzo miła, nie wiem właśnie czy to Rosjanka była, bo mówiła też po rosyjsku.
Znaczy oni chyba są dwujęzyczni, mi się wydaje.
Może tak. Ale ogólnie rozmawialiśmy po angielsku, coś tam, jakieś kilka wtrąceń po rosyjsku pani nam zrobiła. Ogólnie się dogadaliśmy. Pani mnie zbadała, jakieś tam te papierkologie, bo nic nie płaciłem z własnej kieszeni, wszystko było bezgotówkowo. Pani się rozliczała z ubezpieczycielem. No i dostałem antybiotyk. Dzisiaj jeszcze biorę antybiotyk. I po prostu miałem wyjęty tydzień z życia dosłownie, bo cały, cały, cały czas leżałem w łóżku i nie miałem siły zupełnie.
Tak, ja gotowałam rosół. No.
Nawet za dużo nie jadłem.
Tak.
Dopiero pierwszy raz wyszliśmy wieczorem, chyba wczoraj.
Thank you.
Dopiero pierwszy raz wczoraj. Nie, nie wczoraj, przedwczoraj.
Kolację.
Na kolację wyszliśmy. Wczoraj już wyszedłem w ciągu dnia, zrobiliśmy kilka kilometrów na piechotę.
Tak, pokazałam Mateuszowi Batumi. <laughs>
Bo Kasia tutaj codziennie prawie wychodzi.
Zwiedzam. Jestem dzisiaj sama. Mateusz został w domu. Rozchorował się biedaczyna, przewiało go na skuterze w Kapadocji. Chyba będziemy dzwonić w ogóle po lekarza. No nieważne, 2 dni ostatnie przesiedzieliśmy w domu, ponieważ była brzydka pogoda i oboje się źle czuliśmy, a dzisiaj wyszło słońce, więc stwierdziłam, że czas trochę pozwiedzać Batumi. I na pierwszy rzut przyszła plaża, ponieważ mieszkamy w zasadzie 300 metrów od plaży. Plaża w zasadzie mało ciekawa, kamienista. Jak widać, nawet znaleźli się jacyś, którzy się opalają. A tutaj jest piękny park z ławeczkami, choinkami, drzewkami. Można sobie posiedzieć. Tam dosłownie jest morze. A tutaj można przyjść sobie odpocząć w cieniu na ławeczce. Jesteśmy teraz w kościele, jestem w sumie teraz <laughs> sama w kościele Świętej Barbary. Jest to, zobaczcie, dosłownie taki maleńki kościółek. Taka jedna mała salka, ale bardzo ładny.
Co się rzuca w oczy? Moim zdaniem jest tu bardzo zielono. W Batumi jest bardzo zielono, jest właśnie dużo takich parków, takich jakichś skwerków z zielenią, wszystko bardzo ładne, zadbane, także jest gdzie przyjść, odpocząć. Fajnie, bardzo fajnie. A tutaj bambusy. Tutaj jest Alphabetic Tower, czyli jeden z najbardziej charakterystycznych punktów Batumi, przynajmniej ja tak uważam. Jest to wieża i tutaj te literki, co są te, to jest z tego, co słyszałam, wariacja na temat gruzińskiego alfabetu. Na tą wieżę oczywiście można wjechać, chyba za 10 lari, czyli 14 zł. Jest tam na górze również jakaś niedroga restauracja.
I jest tutaj po prostu Batumi jest piękne. To chyba jest takie omijane często miasto, bo często jak ludzie właśnie przyjeżdżają do Gruzji, to głównie góry, jakiś tam Kazbek, coś tam, góry, góry, góry.
Góry, Tuszetia i te inne. A poza tym jak nawet czytałam o Batumi jakieś wpisy też, jakieś ludzie pisali, że taki PRL w ogóle, nic ciekawego, takie umarłe miasto, że właśnie wszystko stare, brzydkie, obdrapane. Nie, <laughs> absolutnie nie.
Nie no, jest super tutaj, no zobaczcie teraz jak idziemy. O, jakie tutaj widoczki, znaczy no to są już takie troszeczkę, znaczy te akurat tutaj nowe budują budynki, o i my akurat właśnie tutaj mieszkamy. A tutaj też takie no futurystyczne, ładne kształty są i tam dalej potem też przez cały tutaj ten bulwar, jak to nazwać?
To się nazywa bulwar.
Bulwar? Bulwar. Przez całą tej długość Batumi ciągnie się właśnie taka ścieżka, pięknie, i ścieżka rowerowa obok. I to pięknie wygląda.
Jest bardzo zielono.
Aha, i bardzo zadbanie, tu sprzątają, tam potem jest taki mini zoo z ptaszkami.
Chodzącymi sobie na wolno oczywiście, nie siedzą zamknięte.
Aha, no naprawdę, naprawdę jest tutaj super.
Szukamy czegoś powoli na kolację. Byliśmy tutaj w restauracji Sanremo, takiej wprost na plaży. Normalnie nigdy byśmy nawet nie pomyśleli, żeby zajrzeć chociaż do takich restauracji, ale tutaj w Batumi, no i ogólnie chyba po prostu w Gruzji, pewnie w Batumi nawet jeszcze jest ciut drożej, a znaczy i ogólnie jest tanio. Może nie bardzo tanio, ale nie ma takich bardzo dużych cen. Właściwie na przykład takie najpopularniejsze hinkali, czyli takie te duże pierożki, no to właściwie wszędzie kosztują tyle samo, a ogólnie i tak niedużo, więc na przykład takie pierwszego dnia jedliśmy w takiej średniej restauracji, były po 80 tetri, a tutaj akurat w tej nie widziałem, nie wiem, czy były hinkali, na pewno były, ale nie dopatrzyłem się. Byliśmy wczoraj, nie, przedwczoraj, w takiej, znalazłem jakąś restaurację, że ma dobre opinie, ale tak wchodzimy, o kurczę, nie no, taka ekskluzywna restauracja, porozstawiane kieliszki i tak dalej, obrusy, pięknie, muzyka na żywo, ale sprawdzałem wcześniej ceny, kurczę, nie było drogo.
Muzyka na żywo.
No i wchodzimy, patrzymy menu, nie no, rzeczywiście, zostajemy. No i tak właśnie tutaj jest, tam też były hinkali po 80, haczapuri były po 7, tak samo. Chyba gdzieś najdrożej w jakiejś restauracji widziałem hinkali na przykład po jednym lari, a biorąc pod uwagę, że zje się takich 5, więc w sumie lari w to, lari w tą, nie robi wielkiej różnicy. Więc można tutaj praktycznie wszędzie zjeść, no bez tragedii. Kasi tutaj danie to jest jakaś fasolia.
Lobio. Fasola z orzechami włoskimi.
Jeszcze bulgocze. Wygląda jak meksykański, jak to się nazywało w Meksyku? Frijol.
Frijol.
I tu masz jeszcze chlebek. O, świeżutki.
Mmm.
Ma jakiś specyficzny smak? Nie.
Dobre.
Dobre.
Mhm.
A tu mamy jeszcze kompot. Kompot.
Mm.
Kompot z jakichś dziwnych owoców.
Ja nie znają.
Nie wiedziałem, co brać, bo to było po prostu tak, to jest tak ogromne menu, nie wiedziałem, co wybrać, więc niestety, stety, niestety standardowo hinkali. Chociaż co prawda i tak jem drugi raz dopiero. A hinkali je się w ten sposób, że pieprzymy je. O.
I trzeba je teraz tak ugryźć, żeby nie wypłynął z środka rosołek. Więc trzeba siorbać. Widziałem, że lokalsi chyba zjadają go na raz, ale ja nie daję rady, zjadam go na 3 razy. Bardzo dobre. I to zostawiamy. Tego się nie je. Oh, bardzo dobre, to są bardzo dobre są te hinkali. Wszędzie tutaj na wynajem, na wynajem, na wynajem. Na wynajem, na wynajem. For rent, for rent. Jesteśmy teraz w McDonaldzie właśnie, który przed chwilą wam pokazywałem na ujęciu. Jest tutaj naprawdę taki futurystyczny, fajny, bardzo fajny McDonald kosmiczny. No, przyszliśmy jak zwykle na kawę do McDonalda. Ma jest teraz akurat promocja jakąś na kawę. Dwie takie, no co prawda małe kawy za 4,5 lari, czyli za jakieś 6 zł.